W ubiegłym miesiącu wybieraliśmy materace odpowiednie do naszych potrzeb, ale to dopiero część sukcesu zdrowego snu. Dziś pozostałe elementy, tak abyśmy się rano budzili zrelaksowani, wypoczęci, odprężeni.
Zanim jednak wybierzemy akcesoria do naszych sypialni, warto przypomnieć sobie, że w ofercie mamy całą gamę materacy sprężynowe, bonolowe, kieszonkowe oraz piankowe i lateksowe z różnymi właściwościami spełniające wszystkie oczekiwania do prawdziwego królewskiego łoża. Szczegółowe opisy znajdziecie na stronie internetowej sklepu firmowego Koło w Pile.
Wiesz co, no już wyedukowałaś nas w kwestii materacy, ale no coś na ten materac jeszcze musimy położyć, tak?
Dokładnie, istotny jest pokrowiec. Tu mam taki pokrowiec soja. Myślę, że jest dedykowany dla osób, dla których ważny jest komfort spania, ponieważ jest, dotknij, miękki, delikatny, jest antybakteryjny, trwały, przyjazny dla środowiska, bo wytwarzany z tłoczonych ziaren soi.
Mhm. Faktycznie.
Dodatkowo możemy go prać w sześćdziesięciu stopniach i jest obustronnie pikowany antyalergiczną owatą. Posiada zameczek rozdzielczy, także jest góra i dół pokrowca.
Mhm.
Możemy sobie swobodnie wyprać.
Okej, dobrze. Tutaj mamy...
Kolejnym wartym, wartym uwagi pokrowcem jest pokrowiec aloe vera.
Mhm.
Tu dedykuję go dla kobiet przede wszystkim.
O.
Jest to ekstrakt z liści aloesu. Aloes nawilża, dokładnie, aloes nawilża i pielęgnuje skórę.
To jeszcze przy tym będziemy piękne. <laughs>
Mhm. Dodatkowo antybakteryjny. Znowu możemy go wyprać, posiada zameczek rozdzielczy. Kolejnym ważnym, istotnym pokrowcem przede wszystkim jest miły, delikatny w dotyku, ale tutaj dla alergików, ponieważ we włóknach amikoru nie żyją roztocza.
Ten taki miły w dotyku.
Także uważam, że świetne rozwiązanie.
A większość naszych dzieci niestety ma alergie różnego rodzaju.
Tak, dlatego można na przykład do materacy dziecięcych zastosować.
Zastosować.
Kolejnym pokrowcem jest pokrowiec e, Spa Thermo. Jest termoregulacyjny, czyli gdy jest nam za ciepło, odbiera to ciepło i na odwrót. Także myślę, że w połączeniu z materacami z pianki termoelastycznej,
Czyli e, dla mnie, dla zmarzlucha też będzie dobry.
jak najbardziej. Dla osób, które mają problemy z nadpotliwością. Zawiera też dużo bawełny. Znowu możemy prać do sześćdziesięciu stopni, zameczek rozdzielczy. Podobnym pokrowcem jest pokrowiec Ultrafil.
Mhm.
Znowu dla osób, tak, fakturkę ma troszeczkę inną, dodatkowo ma e, fajną e, właściwość, e, ponieważ równomiernie rozprowadza wilgoć w górnej części pokrowca.
Ale ten jest bardziej szorstki.
Natomiast tutaj mam pokrowiec dla osób praktycznych. Jest to włókno, jest to nitka srebrna, równomierne włókno, które zapobiega brudzeniu się. A nić srebrna, jak wiemy, jest antybakteryjna, elektrostatyczna.
Mhm.
A tutaj pokażę Ci taką ciekawostkę. Jak widzisz, mamy taką siateczkę trzy D.
Mhm.
Jest ona po to, żeby cyrkulacja powietrza była zachowana w materacu, żeby materac w środku nie zapleśniał, żeby zminimalizować ilość roztoczy i grzybów.
Aha.
Dodatkowo pokrowce odpinamy w ten sposób. Jak już wspomniałam, mają zameczek rozdzielczy, także jest góra, góra i dół pokrowca.
Rzeczywiście.
Wybieramy więc oddzielnie materac i pokrowiec na niego. Natomiast stelaż powinien być odpowiednio dopasowany do materaca. Dzięki temu będzie nam służył znacznie dłużej.
No i tu znów mamy duży wybór, ale ja wiem, że stelaże muszą być kompatybilne z materacami, prawda?
E, tak jest, jak widzisz, mamy różny rozstaw listewek.
Aha.
Stelaże mogą być bukowe, brzozowe, ale przy materacach sprężynowych istotna jest szerokość listewek. Jeżeli mamy sprężynę...
Im szersze, tym lepsze?
Nie, jeżeli e, mamy sprężynę o małej średnicy, jak wcześniej pokazywałam, musi być takiego rodzaju listewka wąska, aby żadna sprężyna nie wisiała w powietrzu.
Wąska. Jasne. No tak, oczywiście.
Ten rozkład listewek jest uniwersalny, nadaje się pod każdy typ materacy. Mamy do wyboru bukowe, brzozowe. Bukowe oczywiście lepsze, bo są trwalsze, mo- trwalsze, mocniejsze, tak.
Trwalsze, tak.
Tego typu listewki są z przeznaczeniem pod materace bonelowe. Jest to szeroka listewka, a jak już wcześniej pokazywałam, jest tak, duża średnica sprężyn.
Na duży, dużą sprężynę, tak, tak. Mhm.
Możemy sobie wybrać stelaże z regulacją zagłówka i zanóżka, mhm. albo z regulacją elektryczną. A tutaj przestrzegam, że przy regulacji elektrycznej mogą być tylko materace lateksowe albo piankowe.
Ale chcesz powiedzieć, że możemy sobie pilotem włączyć i podnieść na przykład zagłówek lub nogi, tak?
Dokładnie, świetne rozwiązanie w upalne dni.
Mhm.
Podnosimy sobie nogi do góry, czy też w kwestii komfortu.
I odpoczywają nam.
Tak.
A co to oznacza, powiedz mi?
Wszystkie stelaże mają taką regulację w części lędźwiowej.
Mhm.
Regulujemy sobie twardość stelaża, czyli dobieramy pod indywidualne preferencje.
Rozumiem.
Jeżeli weźmiemy sobie listewki na zewnątrz, będzie to bardziej twarde. Jeżeli weźmiemy sobie do środka, będziemy mieli bardziej miękko.
Dla naszego snu jednak też ważna jest poduszka. I tutaj masz różne. Jakie mamy wybrać? Jakie będą właściwe?
Tak, oczywiście poduszeczki są różne, wykonane są z różnych materiałów. Tu na przykład, śmiało dotknij, jest pianka termoelastyczna z żelem.
Mhm. Ma miękka. Tak, bardzo miła. Aha, o.
Także ma właściwości chłodzące. Myślę, że fajny wybór latem, w upalne dni.
Czyli jak latem położymy głowę na taką poduszkę, to będzie nam rzeczywiście chłodniej?
Tak, będzie chłodniej. Podobne właściwości E, mają poduszki wykonane z pianki termoelastycznej. Już wspominaliśmy o materacach termoelastycznych.
Tak, tak, tak. Czyli te, które są na, reagują na ciepło.
Tak samo z pianką.
Mhm.
Dokładnie. Pianka termo, termoelastyczna dopasowuje się do kształtu ciała, termoregulacyjna, antybakteryjna.
Mhm.
Jak zauważyłaś, wszystkie te poduszki mają różne kształty.
No właśnie, czy to ma jakieś znaczenie?
Tak, zależy od naszej budowy ciała. Ta jest bardziej wyprofilowana. Wydaje mi się, że bardziej z przeznaczeniem dla mężczyzn, tak?
Rozumiem. A dla drobnych kobiet coś takiego.
Myślę, myślę, że coś takiego, albo cała poduszka wykonana z pianki termoelastycznej, jak widzisz, nie jest wyprofilowana, bo ona sama dopasuje się do kształtu naszego ciała.
Mhm. Jasne.
Poduszeczki oczywiście zapobiegają skurczom szyjnym, jest to o tyle istotne.
Mhm. Ja przyznam, że często budzę się z taką zdrętwiałą szyją i potem mam problem z zaparkowaniem samochodu, bo nie mogę się odwrócić. <laughs>
Cóż, taka nie w pełni sprawna w ogóle nie powinna wsiadać do samochodu w przypadku kierowcy, ale także w wielu innych sytuacjach. Spokojny, odprężający sen bywa kluczowy dla zdrowia i życia. Warto więc wziąć pod uwagę wskazówki, o których mówiliśmy w tym i poprzednim programie, by zaaranżować naszą sypialnię komfortowo. Dla utrzymania higieny nie bez znaczenia są także tkaniny obiciowe samych łóżek. Tu także nie należy się kierować jedynie ich wyglądem. Jest cała gama atestowanych i certyfikowanych materiałów o różnych właściwościach, między innymi plamoodporne, odporne na ścieranie, oddychające. Możemy sobie dobrać wygodne zagłówki o różnej szerokości i grubości oraz łóżka zgodne z oczekiwaniami. Do tego odpowiednią tkaniną obite stoliki, komody i inne elementy pokoju. I tak urządziliśmy sypialnię, by zapewniała to, co najważniejsze – zdrowy sen. Niestety nie wszyscy możemy sobie pozwolić na oddzielny pokój do spania, dlatego w ofercie koła są też przekładki na tapczany o podobnych właściwościach jak materace. W takim anturażu pewnie nawet sny będą kolorowe, ale zanim oddamy się relaksującej drzemce, należy zatroszczyć się o naszych pupili.